Witam Państwa serdecznie. Ze mną dzisiaj w studiu iWealth Jacek Maleszewski.
Dzień dobry.
Jest czwartek, godzina 15. Będziemy dzisiaj rozmawiali o najbardziej aktualnych wydarzeniach, ale zanim do tego przejdę, to chciałem naprawdę duży szacunek złożyć na ręce całego narodu ukraińskiego, który walczy z przeważającym wrogiem. To oczywiście wpływa na nas, ale też chciałbym złożyć naprawdę duże gratulacje i naszemu narodowi, który bardzo dużo uchodźców przyjmuje i bardzo mocno spiął się po to, żeby tych wszystkich uchodźców przyjąć bez problemu. Również zaskoczyła mnie ta jedność wszystkich krajów i sankcje, które zostały nałożone na Rosję. Myślę, że bezprecedensowe, ale o tym porozmawiamy właśnie teraz z Jackiem. No my jako iWealth oczywiście musimy dbać o inwestycje naszych klientów, no i o tym też właśnie będziemy rozmawiali dzisiaj. Jacku, jak ta cała sytuacja, ta wojna, która się toczy za naszą wschodnią granicą, wpływa generalnie na gospodarkę całą na świecie, te sankcje, które właśnie kraje nałożyły, jak to może wpłynąć w przyszłości?
No to jest bardzo szerokie pytanie, ale to, co już dzisiaj widzimy, to jest taka bardzo, bardzo mocny zwrot właściwie w polityce energetycznej Niemiec, które w ciągu tygodnia no, były zmuszone de facto zapomnieć o gazie i przypomnieć sobie o węglu, tak, od którego chciały tak naprawdę Niemcy się trochę odciąć, właściwie całkowicie odciąć w którymś momencie. Ale teraz mamy no, trochę inną rzeczywistość. W ciągu tygodnia właściwie zmieniło się bardzo dużo, w związku z tym mamy de facto bardzo duże ruchy na różnych surowcach, zwłaszcza energetycznych. No, tutaj ropa daje dobry przykład, gdzie mamy praktycznie 20% wzrost ceny w ciągu kilku dni. Ze względu na tą no, niepewność co do tego, czy te dostawy z Rosji do Europy będą kontynuowane, czy nie będą kontynuowane. Także tutaj dużo, dużo się dzieje. W międzyczasie też no, wpływa to na inne aktywa, ale o tym potem. To.
To powiedz, no bo mamy sytuację taką, że rzeczywiście te towary jak ropa, jak gaz, ale również w ostatnim czasie te towary, gdzie Rosja i Ukraina były bardzo dużym eksporterem, bardzo mocno rosną. Inflacja z nami zostanie na dłużej?
No, prawdopodobnie zostanie, bo Wiadomo, ceny surowców energetycznych wpływają właściwie pośrednio na ceny praktycznie wszystkich innych produktów, a nawet surowców takich jak pszenica czy inne zboża. Mamy dodatkowo problem, ponieważ Ukraina jest jednym z największych, zresztą Rosja też jest dużym eksporterem właśnie tych surowców rolnych, więc ta inflacja wydaje się, że faktycznie w tym roku będzie z nami chyba cały rok, a nie tak jak się wcześniej spodziewaliśmy do połowy roku, a później troszkę zwolni.
No ale wydaje mi się, że ta inflacja może zostać z nami jeszcze dłużej, no bo jeżeli rzeczywiście to, co się dzieje za wschodnią granicą, będzie miało wpływ na to, że te łańcuchy dostaw zostaną przerwane, wszyscy będą musieli też zrewidować i to widać, że spółki rewidują, różnego rodzaju spółki, to czy chcą w ogóle wchodzić na rynek rosyjski i zostać tam z oferowanymi towarami, no to wpłynie niewątpliwie na całą gospodarkę. Jak w takim razie zareaguje na przykład Fed na to?
No właśnie, tutaj jest pytanie takie dosyć trudne, bo tak jak powiedziałeś, no, Rosja jest poza tym, że jest eksporterem surowców energetycznych, jest też importerem wielu różnych dóbr z tego świata zachodniego i który po prostu nie chce w tej chwili, w wielu przypadkach po prostu wstrzymuje te dostawy, więc może być tak, że to, znaczy to na pewno nie będzie bez wpływu na zyski wielu dużych korporacji amerykańskich nawet czy europejskich, to będzie miało wpływ. Dlatego wydaje nam się, jeżeli chodzi o stopy procentowe, to pomimo tego, że inflacja właściwie się, ta sytuacja z inflacją się pogorszyła, to mimo wszystko będziemy mieli dosyć ostrożne podejście cały czas do podnoszenia stóp procentowych zarówno przez ECB, jak i Fed, bo grozi nam po prostu stagflacja.
Grozi czy będzie? No bo coraz częściej podnoszą się głosy, że ta stagflacja jest tym scenariuszem już bazowym, którego chcieliśmy uniknąć, no ale jednak im dłużej te stopy procentowe będą utrzymywane na niskim poziomie, a ceny commodities wygenerują inflację, no to ta stagflacja rzeczywiście już jest de facto scenariuszem, którego być może nie da się uniknąć.
Jest scenariuszem bardzo prawdopodobnym, aczkolwiek no tutaj każdy rynek należałoby rozpatrywać z osobna. Globalnie jednak to jakby taki scenariusz wydaje się że coraz bardziej do niego zmierzamy. Będziemy mieli, żeby to wyjaśnić, stagflacja, czyli nie recesja, bo to nie jest recesja, tylko to jest bardzo powolny wzrost gospodarczy i równocześnie wysoka inflacja. No i w takich warunkach to są najgorsze warunki do działania dla banków centralnych, bo po prostu nie wiedzą, co zrobić, tak?
No, zbyt mocne podniesienie stóp procentowych oznacza po prostu wprowadzenie recesji w gospodarkę.
Dokładnie.
To powiedz, jak w takim razie zachowują się te polskie aktywa teraz, no i co na przyszłość?
Polskie aktywa z racji tego, że jesteśmy dosyć blisko tych całych wydarzeń, to po prostu się przeceniły, tak? Tutaj głównie widać to na walucie. Akcje, aczkolwiek akcje, można powiedzieć, <clears throat> że nie spadły tak mocno, jak można by było się tego spodziewać, pomimo tego, że tu już tuż za naszą wschodnią granicą cały ten dramat się rozgrywa. I tutaj doszukujemy się, a właściwie widać to ten powrót Niemiec do węgla dla Polski to jest dobra informacja. Mamy jakby w dłuższej perspektywie prawdopodobnie, jeżeli oczywiście nic, ta wojna się nie rozleje, bo tutaj jakieś tam prawdopodobieństwo jest, ale nikłe. Jeżeli no, mamy coraz więcej rąk do pracy potencjalnych, które no, te osoby, które przyjechały, będą musiały po prostu coś robić, tak? Więc to dla polskiej gospodarki, polska gospodarka może dosyć dobrze sobie z tym na tle Europy może sobie dosyć dobrze z tym zamieszaniem poradzić.
To faktycznie polska giełda nie jest przesadnie zaangażowana w jakieś technologiczne spółki. Jest bardzo dużo energii
Tak.
węglowej, zwłaszcza w naszych indeksach.
Mhm.
No i jest mnóstwo takich spółek typu value. No oczywiście zakładając scenariusz, że nie będzie żadnego większego konfliktu dalej. Jakie perspektywy przed polskim złotem, przed obligacjami, przed akcjami?
Tak, jeżeli chodzi o akcje, no to ponieważ polska giełda nigdy nie była droga, a potem w tym zamieszaniu de facto jeszcze mocno potaniała. Mamy blisko między 8,5 a 9% spodziewamy się rocznego wzrostu.
Jakby z naszych modeli tak wychodzi. Mamy tanią walutę
To w jakim horyzoncie?
najbliższych 5 lat, czyli roczny wzrost.
Średnio statystycznie. No, można powiedzieć, że my, jak analizujemy nasze modele tutaj wewnętrznie, to nigdy nie przewidujemy, czy będzie to w najbliższym roku, tak? Bo to trudno powiedzieć, ale generalnie rzeczywiście, że potencjał jest duży i już można powiedzieć, że akcje mogą w długim terminie spokojnie walczyć z inflacją w takim razie, tak?
No nie, nie, nie. Potencjał jest duży. Tak.
A złotówka, czy to jest dobry moment na kupowanie euro, dolarów albo firm takich, które są oparte na węglu, czy to czasem nie jest już takie łapanie górki?
No tutaj jest. No właśnie wydaje się, że to trochę jest takie łapanie górki. Nie wiem dokładnie, czy akurat jeżeli mówimy o polskich firmach, konkretnie jakiś z nazw, to już w ogóle nie chcę wymieniać, ale jeżeli chodzi o cenę ropy naftowej, no to trochę wygląda tak, jakbyśmy mieli dzisiaj jakby na tej fali całej, jakbyśmy mieli się do tego dołączyć, to trochę to wygląda tak, jakbyśmy mogli złapać, że moglibyśmy złapać górkę, więc tutaj raczej zalecamy ostrożność, jeżeli chodzi o surowce, zwłaszcza energetyczne, bo trend, o ile prawdopodobnie zostanie w dłuższym terminie utrzymany, to jednak dziś możemy mieć do czynienia z przesileniem. A wracając jakby do scenariusza stagflacji niskich de facto w porównaniu do inflacji niskich stóp procentowych, no to jest no, idealne środowisko dla złota, tak? No mamy, właściwie trudno będzie chyba znaleźć obligacje, czyli jakieś bezpieczne aktywa, które będą przynosiły większe odsetki niż wynosi w tej chwili inflacja, więc
To pewnie w tym roku może się nie zadziać, no ale już w tej chwili obligacje takie nawet rządowe mają rentowność powyżej 4%, więc kiedy rok wcześniej jeszcze byliśmy na poziomie blisko zero, no więc tutaj jest zdecydowanie chyba większa poprawa. No i przy spadającej inflacji już może ten byłoby, pewnie byłoby dobrze.
jest. Byłoby dobrze, gdyby... <laughs>
No, powiem tak, na początku roku jeszcze jak rozmawialiśmy, no to przewidywaliśmy, że ta inflacja na koniec roku powinna spaść do około 5% przy 4% rentowności obligacji.
Zobaczymy, czy będzie spadać.
No to już byłoby porównywane, już byśmy tak nie tracili, tak?
Mhm.
No dobrze, a aktywa zagraniczne?
Aktywa zagraniczne, tutaj amerykańskie akcje, raczej, no tak jak rozmawialiśmy o tym, to tutaj może być problem, wiele firm po prostu zatrzyma się.
Amerykańskie akcje.
One mają w tej chwili rekordowe zyski. Wiele firm zdecydowało zatrzymać eksport swoich produktów do Rosji, która jest tak naprawdę bardzo chłonnym rynkiem, była bardzo chłonnym rynkiem, więc te zyski mogą nawet nie wiem czy spadać, ale prawdopodobnie się zatrzymają na tych poziomach, co jakby przy oczekiwaniu wzrostu no nie jest dobrą informacją. Ogólnie rzecz biorąc, no takie, zresztą o tym pisaliśmy już wcześniej, że środowisko, kiedy surowce sobie w skali lat radzą dobrze, są w trendzie wzrostowym, a no i mamy wysoką inflację, to nie jest środowisko dobre dla rynków akcji. Także będziemy mieli...
Tak, faktycznie pisaliśmy o tym w newsletterze naszym, iWealth News,
No i to się tylko pogłębiło de facto.
numer 5 z tego roku, o ile dobrze pamiętam.
Mhm.
A powiedz, obligacje amerykańskie, czy to nie jest taki trochę moment, w którym jesteśmy tak jak przed podwyżkami w Polsce, że trochę ryzykowny jest to scenariusz.
Znaczy wydaje mi się, że
W ostatnim naszym, przypomnę, naszej ocenie rynku byliśmy na to aktywo bardzo negatywnie nastawieni.
bardziej negatywnie byliśmy do europejskich obligacji nastawieni i tutaj będę się tego trzymał, ale tutaj trzeba się zastanowić nad jedną rzeczą. Znaczy rynek moim zdaniem spodziewał się, no tam już dochodziły do 7 te ilość tych podwyżek stóp procentowych w tym roku, więc w tej chwili wydaje mi się, że przynajmniej w tym najbliższym okresie Fed trochę to skoryguje, albo rynek to skoryguje, no bo Fed zawsze mówił o 3 i pewnie na tych 3 czy 4 się zakończą te podwyżki. Oczywiście no, trochę to jest takie wróżenie z fusów, bo nie wiemy do końca, jak to wszystko wpłynie na inflację, gdzie się ta cena ropy zatrzyma i co będziemy mieli w drugiej połowie roku. Nie wiemy, co będzie za tydzień de facto, więc
No nie wiemy niestety, ale to takie kończące pytanie chyba, ale takie najważniejsze, bo na to chyba wszyscy nasi słuchacze de facto czekają.
<laughs>
No to jak powinien być w tej chwili skonstruowany ten portfel? My mamy w naszych strategiach niedoważone akcje, mamy mniej niż powinny być w długoterminowym portfelu w danych strategiach. Mamy sporo metali szlachetnych, które są tym zabezpieczeniem. No i trzymamy się obligacji polskich krótkoterminowych, głównie jeszcze korporacyjnych. Planowaliśmy pewnie w drugim kwartale, żeby może przejść trochę bardziej na obligacje skarbowe, trochę więcej długoterminowych. Czy to może się jakoś zmienić?
Może się zmienić, będziemy się nad tym zastanawiać niedługo, ale dywersyfikacja, no to jest chyba w tej chwili słowo klucz, niestety, no stety właściwie, no bo nasze portfele, wbrew temu, co się dzieje na rynku i całemu zamieszaniu, w wielu przypadkach sobie radzą, zwłaszcza przy tych agresywnych konstrukcjach sobie radzą bardzo dobrze.
Wszystko może się zmienić oczywiście, ale powiedz, jaki plan? No.
Ze względu na to, że chociażby mamy właśnie dosyć duży udział tych surowców, metali szlachetnych. Także no po prostu no to ten nasz portfel trochę był przygotowany na to, chociaż nie wiedzieliśmy de facto, co się stanie. No i to, nad czym się będziemy zastanawiać w najbliższym czasie, no to zwiększenie ewentualne udziału polskich akcji, które się wydają atrakcyjne. <clears throat>
Przypomnę, że to zwiększenie nie będzie od razu przeważeniem na pewno, tylko raczej powrotem do tej pozycji takiej długoterminowej, neutralnej, tak jak my to nazywamy, tak?
Nie, nie. Tak.
Dobrze, no to w takim razie, Jacku, tak podsumowując, bo myślę, że nasz czas powoli dobiega końca, jeśli chodzi o to studio, czyli tak, zostajemy na krótkich obligacjach, zostawiamy naszą pozycję zabezpieczającą na metalach szlachetnych. Na razie przy tych wycenach raczej commodities i surowce powinniśmy traktować bardzo, bardzo ostrożnie, no bo może być to lokalna jednak mimo wszystko górka, no ale jednak te surowce w dłuższej perspektywie powinniśmy mieć, no bo być może jest to era tych surowców w tej chwili. Tak?
Tak to wygląda.
Tak? Dobrze, bardzo dziękuję za nasze spotkanie dzisiejsze. Będziemy Państwa na bieżąco informowali, jeżeli coś będzie bardzo istotnego działo się na rynku. Tym właśnie spotkaniem rozpoczynamy właśnie cykl studia iWealth. Ze mną w studiu był Jacek Maleszewski. Bardzo Państwu dziękuję. No i trzymajmy kciuki za naród ukraiński.